Tak, tak, słychać? Tak, ten stół odsunięty od tamtego, że trochę się, trochę się czujemy wyizolowani, że tak powiem, a, a, a nie chciałbym, żebyśmy byli wyizolowani, nie? Jesteśmy z wami tutaj, drodzy samorządowcy, ale to nic, mam nadzieję, że to tylko taki wizerunek, tak, na zdjęcia i na miejsce, na gratulacje. Mogę tak powiedzieć, drugi, druga transza Polskiego Ładu rozstrzygnięta. Pewnie wszyscy wiedzą, więc niespodzianek nie ma. Dzisiaj już wszyscy wiedzą, co mają. Ja tylko tyle powiem, że w tej drugiej transzy pieniędzy było odrobinę mniej niż w pierwszej, czyli w pierwszej było dwadzieścia, prawie sześć miliardów złotych w skali kraju. W drugiej było trochę powyżej dwudziestu, plan był na dwadzieścia, tam lekko uzupełnione. Statystycznie na samorząd wypada sześć milionów. Na samorząd, podkreślam, w tym no, samorząd województwa sześćdziesiąt pięć milionów, tyle zwykle te samorządy województw podostawały. Mazowsze też, żeby nie było wątpliwości, na drogi tam w rejonie Wołomina, chyba Marek, Zielonki, tam gdzieś jakaś droga jest. Warszawa również, więc na pozostałe gminy no, staraliśmy się tam to dzielić tak w miarę sprawiedliwie. Powiat pułtuski uzyskuje, czyli samorządy z powiatu pułtuskiego uzyskują prawie siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, prawie osiemdziesiąt, tak, osiemdziesiąt milionów złotych. Statystycznie nie wygląda to źle. Jeśli przemnożymy samorządów osiem razy sześć, to wychodziło czterdzieści osiem, czyli niedoboru tutaj nie ma.
Brane były również pod uwagę kwoty w poprzednich rozdaniach, obecne kwoty. Generalna zasada no to taka, że wnioski w całości no, gminne nie powinny przekraczać dziesięciu milionów, powiatowe nie powinny przekraczać piętnastu i tak, taka była ogólna zasada. Przede wszystkim te środki finansowe to służą rozwojowi samorządów. I tak jak pierwszy nabór i pierwsza edycja Polskiego Ładu, mam nadzieję, że zmieniła albo zmienia, bo jesteśmy pewnie niektórzy w trakcie przetargów, zmienia oblicze samorządów. To są środki finansowe, które w poprzednich latach były nie do wyobrażenia. Takich środków finansowych gminy nigdy nie miały. I to już jest jak gdyby trochę trzecia transza, dlatego że był jeszcze Polski Ład, czyli pokowidowe, później, yy, przepraszam, to był Fundusz yy, Inwestycji Lokalnych, czyli ten, ta transza pokowidowa, teraz jest to druga transza Funduszu Inwestycji Strategicznych. Niektórzy by mogli powiedzieć, tak, już takie głosy nawet słyszałem, nie? No to skąd ta Polska się zadłuża po to, żeby dać samorządom? Ja tylko jeden komentarz dam. Za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy zadłużenie krajowe zmniejszyło się o trzy punkty procentowe w stosunku do P K B. Więc absolutnie nieuprawnione jest mówienie, że ktoś się zadłuża. Rzeczywiście na różne rzeczy się pożycza, inne rzeczy się nadrabia, są większe dochody. Jak będzie wyglądał rok dwudziesty drugi? No pewnie dzisiaj jest trudno wyrokować, bo jest kolejna e, nietypowa sytuacja. Przez ostatnie dwa lata był COVID, teraz mamy wojnę w Ukrainie i wydatki z tym związane, oczywiście wydatki polskiego budżetu na wsparcie Ukrainy. Zarówno to militarne, o tym nie będę mówił o jakich kwotach, ale znaczące, tylko tyle powiem. No i też wsparcie humanitarne, polegające na pomocy w, na miejscu dla Ukrainy, ale też i utrzymanie i tutaj wsparcie tych, którzy są, czyli uchodźców, którzy tu u nas przebywają, ponad, szacuje się, że ponad dwa miliony złotych. Zresztą samorządy dystrybuują te środki finansowe, więc tak naprawdę też w części uczestniczą w wydawaniu tych środków finansowych. Z tym, że też, żeby nie zabrzmiało to tak, że to jest tylko koszt, to nie, bo już około sto siedemdziesiąt tysięcy obywateli Ukrainy podjęło u nas pracę, więc tak naprawdę też przynoszą Polsce dochód. No teraz trudno odróżnić jest, ile kto pracuje, czy, czy obywatel Polski, czy Ukrainy, ale to jest też poniekąd taka inwestycja. Ale jeśli chodzi o Samorządy to tutaj są dystrybutorami tych środków na pomoc dla uchodźców. Te inwestycje, które są zaplanowane w powiecie pułtusku, na powiecie pułtuskim na prawie osiemdziesiąt milionów złotych, to oczywiście dominujące są inwestycje drogowe, ale tu chyba każda ilość pieniędzy jest do spożytkowania, ale są też inwestycje niekoniecznie drogowe, są też inwestycje w infrastrukturę kulturalną czy w budynki, tak jak po pierwszy nabór budynek Urzędu Gminy w Świerczach, czy inne też inwestycje w Zatorach, czy choćby miasto, gmina Pułtusk, przedszkole na Popławach. To są tego typu inwestycje. Drogowe są oczywiście dominujące, ale, ale inne też są bardzo widoczne. Więc gratuluję wniosków. Cieszę się, że samorządowcy po spotkaniu moim takim roboczym uwzględnili takie też wskazówki, jak należy wnioski pisać, żeby nie być podrzucanym, bo niektórzy w kraju to pisali wnioski takie, które trzeba było albo przyjąć, albo odrzucić. Przyjęcie takich wniosków powodowałoby kilkadziesiąt albo ileś milionów złotych, co było niemożliwe. Wobec tego e, bardzo się cieszę, że tutaj to porozumienie następuje i e, z naszej strony, ze strony rządowej jest realizacja tych e, deklaracji. E, to myślę ja tyle. Dobrych przetargów życzę, bo to jeszcze z tym jest problem później. No ale jak to mówią, brak pieniędzy głowa boli, nadmiar pieniędzy też głowa boli, ale to już jest ból znacznie przyjemniejszy.
<clears throat> Szanowni Państwo, ja bym tylko parę zdań chciałem dodać do tego, co powiedział pan premier. Od dwa tysiące piętnastego roku rząd Prawa i Sprawiedliwości najpierw z panią premier Beatą Szydło, później teraz z panem premierem Mateuszem Morawieckim, przyjął sobie za zadanie, jedno z zadań, które ma wspierać lokalne samorządy, te małe gminy, małe miejscowości, małe powiaty, w ogóle Polskę gminno-powiatową, bo do, ta, do tego czasu, to znaczy do dwa tysiące piętnastego roku było różnie. Nie chcę wracać, było, minęło. W każdym razie my i rząd Prawa i Sprawiedliwości przyjął, że z tej, z tej dobrej koniunktury, jaką w gospodarce mieliśmy, dzisiaj to trochę wszystko się przyhamowało, chociaż ten wzrost jest dalej, chcemy znaczną część tych pieniędzy przekazywać właśnie do samorządów, do tej Polski gmin, Polski gminno-powiatowej, żeby właśnie tu się ta, ta część naszej Polski rozwijała, która była do tej pory bardzo zaniedbana. Bo tak jak zawsze powtarzam, to co nam się udało w osiemdziesiątym dziewiątym roku z tych wszystkich reform, to reforma samorządów wypadła najlepiej i to do dzisiaj wszyscy to chwalą. Tylko za tym nie szły żadne, może nie żadne, ale nie szły znaczące środki wsparcia, żeby te gminy i powiaty się rozwijały. Wręcz odwrotnie, inny, inny był cel, że ma być to, mają być to duże miasta i tego. My w, odwróciliśmy tą rolę i z tego, z tych naszych wszystkich spotkań, jakie mamy w terenie i tego, wszystko jest, wszyscy są zadowoleni, że właśnie tak powinno być, że z, z tego, z tego wzrostu gospodarczego ma, ma się cieszyć, mają się cieszyć społeczeństwo, większa część społeczeństwa, która mieszka właśnie w tej Polsce powiatowo-gminnej. Ja tym, którzy otrzymają dzisiaj te promesy, gratuluję. Życzę właśnie, tak jak powiedział wcześniej pan premier, udanych przetargów, bo to dzisiaj jest bardzo ważne. No i gratuluję wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. No to w takim razie już do konkretnych liczb, konkretnych inwestycji, konkretnych samorządów, tak? No to gminę Gzy prosimy, alfabetycznie. Gmina Gzy trzymuje, e, otrzymuje trzy miliony siedemset osiemdziesiąt tysięcy złotych na budowę boiska, kotłowni i termomodernizację szkoły w Przewodowie. To jest jeden projekt. I drugi projekt na sześć milionów czterysta sześćdziesiąt tysięcy na budowę drogi gminnej Żebry Farbogi Nowa Boża. To gratulujemy gminie Gzy. Gmina Obryte, modernizacja infrastruktury drogowej siedem milionów sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Gmina Pokrzywnica, przebudowa dróg gminnych siedem milionów dziewięćset osiemdziesiąt osiem tysięcy.
Gmina Świercze, dwa projekty, fotowoltaika i rozbudowa szkoły podstawowej w Strzegocinie dwa miliony osiemset pięćdziesiąt tysięcy i termomodernizacja, nowe źródła ciepła, instalacja fotowoltaiczna w szkole podstawowej w Świerczach pięć milionów osiemset trzydzieści siedem tysięcy. Co niektórzy to tak liczą, co do złotówki się nie da policzyć, <laughs> bo zależy też jakie projekty, jakie projekty kto złożył. Naprawdę gminy powiatu pułtuskiego nie mają prawa narzekać. Gmina Winnica dwa miliony sześćset sześćdziesiąt tysięcy złotych na budowę ścieżki rowerowej Winnica Golądkowo. To jest kontynuacja pierwszego etapu, bo Winnica Poniaty już jest, ale z oświetleniem tamtej ścieżki i tej pozostałej. Może ja będę też jeździł po tej ścieżce. I druga, i drugi wniosek na pięć milionów dziewięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych przebudowa dróg gminnych. Ja to tak zazdroszczę, jak ja byłem wójtem, takich pieniędzy nie było. No. A teraz proszę, proszę. Gmina Zatory, dwa projekty. Jeden, dwa miliony osiemset pięćdziesiąt tysięcy na poprawę infrastruktury drogowej i drugi na budynek Urzędu Gminy cztery miliony pięćdziesiąt tysięcy. Gmina Pułtusk to jest już wspominane przedszkole przy zespole szkół numer dwa. W Pułtusku etap pierwszy. O, etap pierwszy to znaczy, że to nie koniec jeszcze. A już jest siedem milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Tutaj jest pani dyrektor Estkowska, to zdjęcie do tego też pewnie będzie się yy, tak chciała przy... To właściwie to burmistrz będzie tu przekazicielem, ale coś i dla burmistrza bezpośrednio, czyli na poprawę infrastruktury drogowej dziesięć milionów dziewięćset siedemdziesiąt dwa tysiące. To Pułtusk trochę statystykę przekroczył, ale no albo te projekty było tak, albo inaczej, no więc tak to wyszło.
Oczywiście to powiem może tak, jak pan premier powiedział, że same drogi to u nas tak naprawdę dobrze się złożyło, że są prawie same przedszkola, bo to już jest dotacja do trzeciego naszego przedszkola. Kończymy budowę przedszkola w Przemiarowie. Otrzymaliśmy dotację do przedszkola numer pięć z samorządu mazowieckiego, no i teraz trzecie przedszkola, więc myślę, że Pułtusk będzie naprawdę dobrymi przedszkolami niedługo stał.
Tak. Gratulujemy. I powiat pułtuski dwanaście milionów złotych na drogi powiatowe. Starosta powie, które to drogi, bo tam była przebudowa dróg powiatowych, nie wiedziałem, które. Ja domyślam się, które, ale niech to starosta powie.
Chcę podziękować panu premierowi, panu senatorowi za bardzo dobrą współpracę, bo naprawdę ostatnie lata dla powiatu są to dobre lata. Udało nam się już przebudować wiele dróg. Teraz chcemy przebudować trzy drogi w trzech gminach, także te środki też dzielimy uczciwie i sprawiedliwie, bo przebudowane będą drogi w gminie Gzy, gminie Pokrzywnica i w gminie Winnica. Także, <laughs> także z tym te dwanaście milionów trafi tak w, równy, w równych częściach do trzech gmin. Co prawda składaliśmy, panie premierze, dwa wnioski, ale myślę, że w kolejnej edycji nadrobimy te straty, które, bo składaliśmy jeszcze wniosek na modernizację szkoły, jak i bazy dla Zarządu Dróg Powiatowych. Ale z tego co wiem, będzie jeszcze kolejna edycja, także pewnie uda nam się te środki pozyskać. Jeszcze raz bardzo dziękuję za współpracę.
Dziękuję bardzo. Tak, jak pan starosta wspomniał, jest duże prawdopodobieństwo, że będzie jeszcze jeden nabór Polskiego Ładu. No, czy w tym roku, bliżej końca, to wszystko zależy od sytuacji i to może być kolejny, ale już pewnie ostatni. Ale jeszcze jest przed nami nabór. Tam, no, na pewno nie niższy niż ten.
Szanowni Państwo, rozmawiałem z jednym z wójtów, który, którego budżet, to jest nieduża, nieduża gmina, którego budżet wynosi ponad piętnaście milionów, a dostał w pierwszym naborze pięć milionów i teraz siedem milionów. Mówi, że nawet nie marzył o takich pieniądzach. Dlatego to, co powiedziałem wcześniej, my zrobimy wszystko, żeby właśnie Polska gminno-powiatowa się rozwijała. Dziękuję.
Tak, jeszcze oczywiście przed nami wybór y, wniosków dotyczących y, środowisk po-P G R-owskich. Z tym, że tutaj od razu mówię dość jasno, ponieważ wniosków napłynęło ogromne ilości, a potrzeby środowisk po-P G R-owskich na terenach, gdzie P G R-ów było bardzo dużo, gdzie to dominujące są tak zwane ziemie odzyskane, więc tutaj nikomu gwarancji nie daję, wręcz nawet chłodzę nastroje, że może być bardzo różnie, bo tam są potrzeby, potrzeby ogromne. Chociaż u nas też P G R-y były, ale nie w takiej skali, jak, jak jest to no, w województwach warmińsko-mazurskim, czy, czy zachodniopomorskim, czy lubuskim. Tam są rzeczywiście były duże obszary po P G R-owskie, więc tutaj ta decyzja jest bardzo trudna, to jeszcze zostało do rozpatrzenia. No, oczywiście tak. <laughs> Ja rozumiem zawsze, że samorządowiec każde pieniądze ogarnie, nie powie nigdy za dużo, ale to tak, to znam mentalność samorządowca, to wszystko się zgadza. Także bardzo dziękuję, gratuluję yy, sukcesów. I osiemdziesiąt milionów trafiło do powiatu pułtuskiego. Kolejne pieniądze, bardzo, bardzo znaczące. No i tyle. Mam nadzieję, mam nadzieję, że mieszkańcy się dowiedzą o tych pieniądzach, wójtowie się, już wójtowie się pochwalą, tak? <laughs>